Scena pierwsza. Cisza przed burzą. Szum komputerowego wiatraka wypełnia niewielki gabinet. Pan Wojciu siedzi przed ekranem. Jego twarz oświetlona jest jedynie blaskiem monitora. Wokół niego na kanapie leżą dwa mopsiki, Dori i Dudek. Jest północ. Czas, kiedy internetowe cienie zaczynają szeptać.
Wojciu, znowu siedzisz przy tym ekranie. Czemu nie idziesz spać?
Zawołała poirytowana Dori.
Bo muszę sprawdzić komentarze pod moimi ostatnimi filmami. Wiesz, jak to jest. Trzeba reagować, odpowiadać, angażować widzów.
Tym razem zapytał Dudek.
Ale co to za zapach? Coś się spaliło?
Pan Wojciu marszczy brwi. W powietrzu rzeczywiście unosi się dziwna, metaliczna woń. Monitor miga, a nagle na ekranie pojawia się dziwny komentarz.
Zamknij kanał, bo przyjdę po ciebie. To nie jest twoje miejsce.
W tym momencie światło przygasa. Mopsiki podnoszą uszy.
Wojciu, to już nie jest normalne. Ktoś ci grozi.
To pewnie jakiś nudziarz. Po prostu go olej.
Tak myślałem, ale ten komentarz pojawił się na ekranie sam. Nie kliknąłem niczego.
Z głośnika rozlega się chrapliwy, nienależący do nikogo z obecnych głos.
Nie możesz uciec przed prawdą, Wojciu.
Scena druga. Cienie przeszłości. Pan Wojciu wstaje gwałtownie. Przesuwa dłonią po karku, jakby zimny dreszcz przebiegł mu po skórze.
Kto tu jest?
Zupełnie nic. Tylko płomyczek monitora pulsujący niczym powolne bicie serca. A potem kolejne komentarze zaczynają pojawiać się same.
Nigdy nie byłeś dobry w tym, co robisz.
To tylko kwestia czasu, a upadniesz.
Nie warto cię oglądać.
Jesteś beznadziejny.
Moja sąsiadka bez oka potrafi więcej.
Dudek warczy. Dori patrzy na ekran szeroko otwartymi oczami.
To nie są zwykli hejterzy, Wojciu, to coś więcej.
To przeszłość, która wraca. Pamiętasz pierwsze filmy? Jak się bałeś, że ludzie cię nie polubią?
Pan Wojciu wzdycha. Wie, że Dudek ma rację. Każdy twórca mierzy się z hejtem. Ale czy ten hejt może ożyć? Nagle obraz na ekranie zmienia się. Widać tam stare, porzucone forum internetowe. Wspomnienie sprzed lat.
Niemożliwe. To moje pierwsze konto. To już nie istnieje przecież.
Pisane tam słowa są te same, co w komentarzach na jego kanale.
Jesteś żałosny. Twoje wideo to dno. Poddaj się.
Scena trzecia. Konfrontacja.
To nie hejterzy, to twoje stare lęki wróciły.
Ale wiesz co? Możesz je pokonać.
Pan Wojciu bierze głęboki oddech i siada z powrotem przy komputerze. Zamiast kasować komentarze, zaczyna pisać odpowiedzi. Nie kłóci się, nie wyjaśnia. Po prostu pisze.
Dziękuję za opinię. Zawsze możesz obejrzeć coś innego. A co ci się nie podoba? Może coś poprawię?
Komentarze przestają się pojawiać, jakby cień stracił nad nim kontrolę.
Hejt nie ma mocy, jeśli nie pozwolimy mu nas zranić.
Nagle światło w pokoju wraca do normalności. Komputer cicho brzęczy, jakby nic nigdy się nie wydarzyło.
Czyli koniec straszydeł?
Ależ skąd? One wrócą, ale Wojciu teraz wie, jak sobie z nimi radzić.
Pan Wojciu patrzy w kamerę.
Jeśli też kiedyś zmagałeś się z hejtem, wiedz jedno, hejterzy chcą, żebyś przestał. Więc nigdy, przenigdy nie przestawaj. A jeśli podobała ci się ta historia, zostaw lajka, komentarz i subskrybuj, bo to dopiero początek.
Ekran gaśnie. W ciszy słychać jedno ciche westchnienie. Ale to już historia na inny odcinek.